Hej! W dzisiejszym filmiku chciałabym poruszyć kwestię związaną z celulitem. W okresie wiosenno-letnim ten temat poruszany jest bardzo często w social mediach, w internecie oraz w prasie kobiecej, ze względu na to, że ponad 98% osób, które zmagają się z tym problemem, są to właśnie kobiety. Niemalże każda kobieta boryka się z tym problemem na pewnym etapie swojego życia, w większym lub mniejszym stopniu. I mitem jest to, że ta kobieta musi być otyła, musi siedzieć przed telewizorem, nic nie robić, jeść same fast foody, nie pić wody, pić same soki i napoje gazowane. Ponieważ z tym problemem spotykają się nastolatki, młode kobiety, które dbają o swoje sylwetki, które ćwiczą, które są aktywne, które piją dużą ilość wody i zwracają uwagę na produkty, które jedzą. Także tak jak widzicie, ten problem spotyka wiele z nas, nie jesteśmy z nim same. A ze względu na to, że żyjemy obecnie w czasie social mediów, w erze smartfona, to chciałam poruszyć ten temat, ponieważ patrząc na zdjęcia, które wiele osób wrzuca do internetu, możemy zacząć zastanawiać się, co jest z nami nie tak, że my nie wyglądamy jak te osoby. Nie mamy takich idealnych sylwetek, nie mamy takich idealnych zębów, włosów, twarzy, nie wyjeżdżamy non stop na wakacje. No i tutaj trzeba podejść do tego bardzo racjonalnie, pamiętać o tym, że jeżeli ktoś wrzuca jakiś materiał do sieci, to chce, żeby ktoś inny go zobaczył. To znaczy, że jest z tego materiału w jakiś sposób zadowolony, że mu się ten materiał podoba. No nie wrzucamy materiałów, kiedy mamy wielkiego pryszcza na czole, mamy zły dzień w pracy, coś nam nie wyszło, jesteśmy smutni. Raczej staramy się pokazywać tylko to, co dobre. Także trzeba brać poprawkę na wszystko i zwracać też uwagę na to, że wiele ze zdjęć, które oglądamy w internecie, jest po prostu poprzerabianych. Takich programów do przerabiania zdjęć jest mnóstwo teraz. Także no, trzeba o tym pamiętać. A mówię tutaj o tym dlatego, że znam wiele, naprawdę wiele kobiet, które w trakcie upalnego dnia nie wyjdą na ulicę w zwiewnej sukience lub w krótkich spodenkach ze względu na to, że mają tak duże kompleksy, że nie podoba im się ich noga, celulit, ręka czy cokolwiek innego. I jest to naprawdę przykre, bo powinniśmy zaakceptować siebie, polubić siebie, bo dopiero wtedy jesteśmy w stanie ruszyć z miejsca i pójść dalej, zrobić krok do przodu, żeby osiągnąć wymarzone rezultaty. Ja obecnie do takiego etapu samoakceptacji dążyłam bardzo długo, ale jestem w stanie teraz powiedzieć, że akceptuję siebie, że się sobie podobam i zewnętrznie, i wewnętrznie. Wiem, jakie mam wady, jakie mam zalety, co muszę rozwijać i nad czym muszę pracować.
I polecam każdemu skupić się właśnie na tym, żeby zapamiętać najważniejszą rzecz z tego wstępu. Że to, że mamy super ciało, że wyglądamy ekstra, nie wpłynie w żaden sposób na to, jakim jesteśmy osobami. Także należy skupić się na tym, aby być naprawdę dobrym człowiekiem, a potem dopiero sprawić, że będziemy wyglądać równie super. No nie przedłużając, chciałabym ten filmik podzielić na kilka części. W pierwszej części chciałabym wyjaśnić, czym tak naprawdę jest celulit, jakie są rodzaje celulitu, jakie są przyczyny, a następnie przejść do sposobów, aby zapobiegać temu celulitowi i wpłynąć na poprawę wyglądu tej naszej skóry. Ok, to czym jest ten nasz niechciany celulit? Jest to nierównomierne rozłożenie się tłuszczu pod tkanką podskórną. Najczęściej występuje on na brzuchu, na udach, na pośladkach, a także na rękach. I wyróżniamy trzy rodzaje celulitu. Pierwszy jest to celulit wodny, czyli inaczej zwany celulitem twardym. Jest to taki celulit, który charakteryzuje się odkładaniem zbyt dużej ilości wody w organizmie oraz toksyn. I dzieje się tak bardzo często u osób, które cały czas trzymają taką samą wagę, ale na przykład piją za mało wody, mają siedzący tryb pracy, zbyt mało się ruszają. Następnym celulitem jest celulit tłuszczowy, czyli celulit miękki. Jest to gorsza forma celulitu ze względu na to, że ona powstaje w momencie, kiedy faktycznie tej tkanki tłuszczowej mamy za dużo i tutaj należy skupić się na tym, aby tę tkankę tłuszczową wyeliminować, żeby jeść naprawdę dobre produkty jakościowo, wyeliminować ilość soli z naszej diety, pić dużo wody, dużo się ruszać, więc tutaj tego działania musi być znacznie więcej. Oraz celulit cyrkulacyjny jest to połączenie celulitu miękkiego oraz celulitu twardego. Ok, włączyłam sobie światło, bo za oknem zrobiło się już dosyć ciemno. Wracając do tego, o czym mówiłam, wyróżniłam sobie 6 głównych przyczyn powstawania celulitu. Po pierwsze, zbyt mała ilość wypijanej wody w ciągu dnia. Im mniej wody wypijemy, tym więcej wody nasz organizm odłoży. Nie wypłucze naszej wody podskórnej wraz z toksynami z organizmu, przez co po całym dniu będziemy napuchnięci, nasze kostki będą spuchnięte, będą nas bolały, na naszych nogach pojawią się odciski po spodniach czy leginsach. Po drugie, jedzenie zbyt dużej ilości produktów, które zawierają w sobie sól oraz cukier. Są to produkty takie jak fast foody, chipsy, krakersy, paluszki, jakieś słodycze, lody. Tego typu produkty są fajne raz na jakiś czas, ale na pewno nie na co dzień.
Kolejną kwestią jest jedzenie zbyt małej ilości produktów, które zawierają w sobie kwasy omega-3. Należy pamiętać o tym, że kwasy omega-3 wpływają bardzo pozytywnie na nasz organizm. Poprawiają kondycję naszej skóry, wpływają pozytywnie na pracę naszego mózgu, na nasze kości, na nasz wzrok. Kolejną kwestią jest zbyt mała aktywność fizyczna. Ja tutaj już nie mówię o takim zwykłym treningu, ale o spontanicznej aktywności fizycznej w ciągu dnia. Zbyt mało się ruszamy, zbyt mało chodzimy na spacery. Przedostatnią przyczyną powstania celulitu jest zaburzona gospodarka hormonalna. Kobiety nieustannie przez cały miesiąc poddane są wpływowi hormonów, jednak głównym hormonem, który odpowiada za powstanie celulitu, są estrogeny. Estrogeny produkowane są przez przysadkę mózgową i odpowiadają za trzeciorzędowe cechy płciowe, takie jak piersi czy biodra. Jeżeli poziom estrogenów jest na wysokim poziomie, poziom progesteronu na niskim poziomie, to niestety w ten sposób może powstać celulit. I ostatnią przyczyną, na którą niekoniecznie mamy wpływ, są czynniki genetyczne. To znaczy, wyobraźmy sobie taką sytuację. W rodzinie są dwie siostry. Jedna siostra ma celulit, druga nie ma. Mimo wszystko uprawiają taką samą aktywność fizyczną, jedzą takie same produkty i prowadzą taki sam tryb życia. Także jak widzicie, nie na wszystko mamy wpływ, jednak na to, co mamy, to warto zadziałać. Poczekajcie, zaraz pokażę Wam sposoby, jak radzić sobie z celulitem. Ok, wymienimy sobie teraz sposoby redukcji celulitu. Wypisałam sobie na kartce wszystkie sposoby, żeby o żadnym nie zapomnieć. I na początku zaczynamy od wypijania minimum 2 litrów dziennie wody. Tutaj, jeżeli nie macie takiego nawyku picia wody, to po pierwsze, co możecie zrobić? Ściągnąć sobie aplikację na telefon, która będzie Wam pokazywać raz na jakiś czas, ile wody macie wypić. Po drugie, możecie do wody dodawać sobie cytrynę, pomarańcze, miętę, maliny mrożone, truskawki mrożone, żeby ta woda troszeczkę zmieniła smak. Po trzecie, możecie położyć sobie butelkę wody obok siebie w trakcie pracy, żebyście nie zapominali, że macie tą wodę wypijać. Po drugie, powinniście ograniczyć ilość spożywanej soli oraz cukru w diecie. Oczywiście ja nie mówię, żeby całkowicie unikać soli, bo to też jest niedobre, ale ograniczyć ją zdecydowanie mocno oraz dodatkowo zastąpić całkowicie cukier innymi składnikami. Jest naprawdę wiele zamienników cukru, ksylitol, erytrytol, słodzik, żeby po prostu było to troszeczkę zdrowsze.
Kolejną kwestią jest jedzenie produktów zawierających kwasy omega-3. Tak jak już mówiłam, kwasy omega-3 bardzo pozytywnie wpływają na nasz organizm i do takich produktów zaliczamy awokado, siemię lniane, nasiona chia, różnego rodzaju ryby. Także te produkty warto spożywać. Kolejną kwestią są masaże. Masaże i peelingi. To tak, masaże przynajmniej raz w tygodniu powinniście się masować albo rolować. My akurat mamy na siłowni fajny roller, który możemy wykorzystać na całe ciało. Oprócz tego peelingi. Ja mam peeling kawowy, wykorzystuję fusy z ekspresu, który mamy. Dodaję do tego oliwkę, jakiś balsam do ciała i przynajmniej 3 razy w tygodniu peelinguję całe ciało. Zrywa to fajnie mój martwy naskórek, a po drugie bardzo fajnie relaksuje całe moje ciało i odpręża. Kolejną kwestią jest szczotkowanie na sucho. Szczotkowanie na sucho jest bardzo fajną opcją. Musimy skupić się na tym, aby wykonywać te ruchy tak odpowiednio, aby nie zerwać sobie tego naskórka, żeby nas to też nie bolało. Jest wiele filmików, które pokazują odpowiednią technikę szczotkowania, także warto przed wykorzystaniem się z nimi zapoznać. Kolejną kwestią jest regularne nawilżanie. Im bardziej mamy nawilżoną skórę, tym mniej ten celulit widać, także o tym też warto pamiętać. I chyba powiedziałam już tyle. Aha, jeszcze jedno. Aktywność fizyczna. Tutaj musicie pamiętać o tym, aby nie tylko trenować minimum 2-3 razy w tygodniu, ale dodatkowo chodzić na spacery. Naprawdę polecam Wam przynajmniej te 5000 kroków w ciągu dnia robić, znaleźć na to czas, żeby po prostu za te parę miesięcy, jak przyjdą wakacje, nie stresować się i nie denerwować się na siebie, że mamy jakiekolwiek kompleksy. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zachęcam do lajkowania i do subskrypcji mojego kanału. Mam nadzieję, że te rady faktycznie Wam się przydadzą, że ten filmik Was zaciekawił. Widzimy się w następnym tygodniu.